Cześć kochani, z tej strony Ania, witam na kanale Moje Pasje. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją prac, które powstały w ramach akcji u Asi Szulik Scraplato. Otrzymałam od Asi boksik inspiracyjny zawierający wszelkiego rodzaju materiały potrzebne do stworzenia tutaj tych prac, które widzicie. Mam na kanale filmik z tą prezentacją dokładną tych wszystkich materiałów. I na zamkniętej grupie u Asi wykonywaliśmy albumik, kartkę oraz Exploding Box, a na YouTubie były wykonywane tutaj karteczki, trzy karteczki tutaj z kolekcji Bon Voyage i trzy karteczki z kolekcji Lighthouse od Mintay Papers. Ja tutaj jeszcze zrobiłam takie swoje karteczki z materiałów, które zostały. I zobaczcie, ile jeszcze zostało dodatkowych arkuszy, które można wykorzystać na inne prace. Tutaj na przykład ze Scrapboysów, tu muszę tu położyć jakoś. To zostało jeszcze sporo z tego bloczka, z którego wykonywana była karteczka i Exploding Box. Jeszcze mam dużo elementów tych właśnie do wycinania, powycinanych tutaj z tej kolekcji Lighthouse, Bon Voyage. Tu pozostawały jeszcze arkusze oraz z tej kolekcji Alchemy of Art, przepraszam, ale nie pamiętam nazwy, z której robiliśmy ten albumik. To zobaczcie, że jeszcze tutaj zostało sporo papierów, można jeszcze z nich coś tam zrobić. No i co? No i pokazuję Wam, kochani, co zrobiłam. Na pierwszy rzut idą te karteczki z tej kolekcji Lighthouse. Robiłam tutaj mniej więcej tak samo jak Asia, ponieważ wiem, że to jest warsztat i Asia tutaj zostawia nam jakąś swoją dowolność podczas tworzenia i dobierania tych różnych, wiecie, dekoracji. Ale no, stwierdziłam, że te kartki, które Asia robiła i po prostu nam zaproponowała w takiej formie, chciałam po prostu wykonać mniej więcej 1 do 1, no żeby mieć pamiątkę po prostu takie same jak Asia. W środku karteczki są również wyklejane. Są to już po prostu gotowe projekty, idealne właśnie do sprzedaży.
czy podarowania komuś. Są to kartki do koperty, one nie mają żadnych tutaj kwiatów 3D, są tylko, wszystko to są elementy z tych elementów do wycinania, podklejone na tekturkę dystansującą, żeby właśnie był taki efekt troszeczkę 3D, ale nie na tyle gruby, żeby nie można było tego włożyć do koperty. To jest karteczka numer 2 i karteczka numer 3, taka mniejsza, z tym uroczym kotkiem. Ja jestem kociara, więc ja uwielbiam wszelkiego rodzaju pracę z kotkami. I tutaj mamy takie deseczki, kwiatowy wzór. I z tej kolekcji właśnie Lighthouse, z wykorzystaniem jeszcze papierów, tutaj miałam z Lemon Craft bodajże Forget Me Not, jakieś tła i grafiki, więc tutaj wykonałam taką pracę ślubną. Bardzo fajnie tutaj pasowały też te morskie akcenty, więc to może być taka karteczka dla kogoś, kto jest właśnie, nie wiem, czy marynarzem, czy właśnie w takim morskim stylu urządzają sobie przyjęcie. Więc to jest pierwsza karteczka, druga karteczka mniejsza. Tutaj wykorzystałam te piękne koroneczki, które otrzymałam od Asi w pudełeczku powitalnym w ramach DT. I tu jest też karteczka ślubna. Też wykorzystałam tutaj papiery z tego Forget Me Not. I następne karteczki, jakie były, to z kolekcji Bon Voyage. Takie podróżnicze, pozdrowienia właśnie z wakacji. Tutaj mamy ten aparat, kapelusz, tą różę wiatrów, paszporcik. Bardzo ładna. Te grafiki również są przepiękne w tym środku. Super to wygląda. Tutaj mamy DL-kę, ale otwieraną w ten sposób. Bardzo ładne te grafiki. Super Asia skomponowała właśnie, że to nie jest takie przesadzone. Bardzo mi się podoba. I taka malutka. Również z tym widoczkiem takim hotelowym. I z tej kolekcji również zrobiłam karteczkę na ślub, przygoda życia, więc myślę, że to jest też taka uniwersalna dla młodej pary, która lubi na przykład podróże, albo już taka sugerująca jakiś tam wyjazd na miesiąc miodowy. Też uważam, że wyszła dość ciekawie. Kolejnym projektem, który robiliśmy, to było pudełko z karteczką na ślub, które będzie pasować do tego Exploding Boxa.
Pudełeczko robiliśmy od podstaw. W zestawie tutaj również była wstążeczka taka satynowa, żeby można było ładnie przewiązać. Kwiatuszki z foamiranu od Ani Kierus, koroneczka i w środku takie piękne wrota. No, przepiękna jest ta grafika. Z tyłu wygląda w ten sposób. Chowamy. I Exploding Box. Pierwszy raz robiłam Exploding Box w ten sposób, że boczne ścianki te na zewnątrz nie są niczym ozdobione, jest tylko biała baza. Bardzo ładnie to wygląda, tak czyściutko. Naprawdę bardzo mi się podoba to wykonanie i myślę, że w swoich projektach również będę wykorzystywać ten pomysł, żeby nic nie przyklejać tutaj na te boczne ścianki, bo samo w sobie pięknie to wygląda. Tych baz do Exploding Boxów jest mnóstwo kolorów, więc można sobie spokojnie coś tam dopasować, żeby nie trzeba było tych boków oklejać. Okładeczka, no to również są elementy tutaj z kolekcji, zegar, klucz, kwiaty, kwiaty od Ani Kierus, również z foamiranu, tak żeby pasowały do karteczki. I otwieramy nasz boksik. U Asi to zapięcie było pionowe, ja sobie zrobiłam poziomo, żeby troszeczkę było inaczej. I został ten nasz boksik troszeczkę zmodyfikowany, ponieważ tutaj były tylko tak dekoracje poprzyklejane na płasko, a my tutaj się pobawiliśmy na warsztacie. Szukam jakiejś karteczki, żeby Wam pokazać, o co mi chodzi. Sekundeczkę. Tutaj nic mi nie wchodzi w rękę. Moment, moment. Weźmiemy jakąś karteczkę taką zwykłą, najzwyklejszą, bo nie mam przy sobie pieniążka. I oto, co nam wyszło. Tu pod spodem są takie specjalne kieszonki zrobione. Widzicie? Że można pod tą dekorację wsunąć złożony banknot. I pod każdym tutaj tym naszym elementem dekoracyjnym jest taka zakładka, pod którą można wsunąć pieniądze. I tak podobierałam również te napisy, żeby wskazywały na to, że tutaj są właśnie ukryte te pieniążki na marzenia, na podróże, na szczęście i na zachcianki. A to jest hit. Otwieramy sobie klapeczki, a w środku mamy Mały albumik na takie zdjęcia 10 na 10 z Instaxa, albo no, jakieś zwykłe zdjęcia, tylko po prostu wywołane w takim jakimś mniejszym formacie. Zobaczcie, przepięknie to wygląda z tym podbiciem z papieru lustrzanego. Polubiłam się znowu z tym papierem, ponieważ no, jakoś tak nie po drodze mi z nim było, ale tutaj właśnie przepięknie wygląda i z chęcią spróbuję jeszcze raz wykonywać projekty właśnie z tym papierem. Zamykam. I ostatnim projektem, który robiliśmy w ramach Scraplata, to był album. Na prezentacji mogliście zobaczyć, że ten albumik powstał z baz do kartek z Mintay Papers, właśnie w kształcie aparatu fotograficznego. Byłam bardzo zaskoczona, ponieważ myślałam, że ten albumik będzie z bermaty, bo takie albumiki już robiłam właśnie, że były kształty już takie z bermaty i tylko się mocowało karty i ozdabiało. A tutaj Asia właśnie zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie tym, że pokazała, jak zrobić taki albumik z baz kartkowych, co daje naprawdę mnóstwo możliwości, bo na rynku naszym skrapowym tych baz jest bardzo dużo różnych fajnych kształtów, czy na święta, czy dzwonek, czy jakaś tam łyżwa. Super naprawdę to wygląda. Myślę, że to nie będzie mój pierwszy albumik taki. Spróbuję zrobić jakiś jeszcze inny z innych baz. Tutaj również mamy przepiękne kwiatki od Ani Kierus. Ja tutaj jeszcze dodałam kawałeczki tej wstążeczki takiej rozrywanej. Albumik wygląda tak, jest malutki, niepozorny. Ozdobiłam go też troszeczkę inaczej niż tam Asia proponowała, ponieważ no niestety mój żelopis taki biały, który miałam, no, nie chciał pisać, więc stwierdziłam, że ozdobię tutaj inaczej. Wykorzystałam maskę i białą farbą zrobiłam te takie wzorki, żeby fajnie to wyglądało. Oczywiście grafiki, które tutaj są, nie są podklejone do końca, tak żeby można było włożyć tutaj zdjęcie. Maty są docięte na wymiar 13,5 na 9,5, także zdjęcia wyjdą 9 na 13. I tutaj prosta mata, a tutaj już z Z grafiką taką do włożenia zdjęć pod spód. Myślę, że fajnie to wygląda. Nie robiłam tutaj jakichś bardzo mocnych dekoracji, tylko takie właśnie stonowane z użyciem kwiatów z kolekcji. Jakoś tak mi bardziej tutaj pasowało niż te pozostałe takie boho dodatki. No tutaj gdzieś tam, gdzieniegdzie tylko coś tam dodałam jeszcze innego. I te motylki urocze. On jeszcze jest, wiecie, niewyrobiony do końca. Ładnie wygląda tutaj z tym papierem kraftowym, naprawdę. No i słuchajcie, i tak wygląda całe Scraplato. Jeżeli ktoś miałby wątpliwości, czy warto inwestować w takie boksy inspiracyjne, mówię oczywiście warto, bo popatrzcie, ile prac mamy z takiego jednego boksa, ile materiałów jeszcze nam zostało, więc możemy spokojnie dorobić jakieś inne prace. Myślę, że jest to bardzo fajna sprawa, super pomysł na to, żeby podzielić się swoją wiedzą, zachęcić do robienia troszeczkę innych prac niż te, które tworzymy dotychczas. I ode mnie to tyle. Asiu, bardzo dziękuję, że mogłam wykonać te piękne prace. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa!